Dzień dobry. Dzisiaj pokażę Wam, jak robię kopytka. Składniki, które są potrzebne do zrobienia kopytek, to oczywiście ziemniaki, mąka pszenna, mąka ziemniaczana, sól i jedno jajko. Ziemniaki myjemy, nieobrane wkładamy do garnka i gotujemy pod przykryciem do ugotowania ziemniaka. Ziemniaczki gotujemy pod przykryciem do miękkości. Po ugotowaniu ziemniaków zostawiamy je, żeby nam ostygły. Gdy ziemniaki nam już ostygły, obieramy wszystkie ze skórki. Kluski te możemy zrobić również z ziemniaków, które zostały nam z wczorajszego dnia. Wtedy już nie musimy ich gotować, tylko już mamy ziemniaczki gotowe. Gdy ziemniaczki mamy już obrane, to teraz będzie potrzebne nam takie narzędzie, przez które będziemy nasze ziemniaczki robić przez praskę. I tak wszystkie ziemniaczki. Można te kluski również zrobić przez maszynkę do mięsa, ale wydaje mi się, że gdy robimy przez praskę, te kluski są bardziej takie delikatne i po prostu smaczniejsze. Tak wyglądają ziemniaki. I teraz ważna rzecz. Jeżeli mamy ziemniaki, tak jak mówiłam, z poprzednich na przykład 2 dni, wiadomo, że one są posolone. Ja tutaj robiłam ziemniaki rano, więc muszę je posolić. Pamiętajmy, że też będziemy solić wodę, którą właśnie wstawiłam już w garnku. I jak ja robię te moje ziemniaki?
Różne teorie są, różnie ludzie robią. Moim sposobem jest, że trochę tak je wyrównam. Dzielę na 4 części i tak trochę więcej niż ta jedna z 4 części robię taki rowek. Wyciągam zawartość ziemniaka. O. Też ile dajemy mąki, to też zależy od ziemniaków. O, tak podzieliłam. I teraz do tego rowka, który zrobiłam, będę wsypywała mąkę. Ja również dodaję taką kopiastą łyżkę mąki ziemniaczanej. I oczywiście do tego jedno jajo. Teraz łyżką będziemy starać się połączyć te składniki. Za chwilę będziemy wyrabiać ciasto ręcznie. Musimy połączyć te składniki, pamiętając, że nie należy robić tego zbyt długo, ponieważ robi się takie wilgotne, więc musimy wyrabiać je dość szybko. Ja teraz wyciągnęłam już ciasto na blat i będę wyrabiać. Podsypałam tutaj delikatnie mąką i będę je wyrabiała już na blacie. Do wody, która gotuje się w garnku, dolałam takie dwie płaskie łyżki oliwy. Wtedy te nasze szagówki będą takie błyszczące i nie będą się przyklejały. Teraz należy nasze ciasto podzielić na części.
Blat podsypujemy mąką i każdą z tych części będziemy robić taki wałeczek. Wielkość zależy, do czego potrzebujemy te nasze kluski. Czy chcemy mieć takie małe, czy większe, to już zależy od nas. I tak na ukos kroimy. I tak robimy z pozostałym ciastem. Już kończę. Do gotującej wody wrzucamy kluski. Gdy kluski nam wypłyną, to około minuty gotujemy jeszcze je. Proszę zobaczyć, jakie są piękne, błyszczące. Życzę smacznego.